Wczoraj stwierdziłem, że szczerze to nie ma co siedzieć w Polsce, także jedziemy za granicę, szukać jakichś fajnych przygód.
Siema.
Nie, no jest trochę przypał, bo jutro z samego rana jedziemy do Wiednia. 5:30 przyjeżdża tutaj Kamil, jedziemy jego furką. Najpierw do Wiednia, do miasta, tam pochodzimy sobie po przeróżnych sklepach, ponagrywamy wszystko oczywiście, a potem lecimy do outletu, znaczy jedziemy do outletu, który też jest godzinę za Wiedniem. Z outletu potem wracamy tutaj, pewnie będziemy tutaj w Katowicach z powrotem o jakiejś pierwszej, drugiej w nocy, a o 5:30 mamy autobus do Zakopanego, ponieważ w Zakopanem kręcimy odcinek Sneaker Cribz z Jaszkiem, z takim ziomalem, który robi serio zajebiste customy. Pewnie już widzieliście ten odcinek. Także trochę się sramy z Michałem, że nie wyjdzie, aczkolwiek
Będzie dobrze, w sensie no po to tu przyjechaliśmy, żeby było śmiesznie.
no, żeby było śmieszniej, żeby wykorzystać te dni w 100%, nie?
Żeby było śmiesznie. No, ja jeszcze jutro mam studia.
Jak tam niemiecki?
Zajebiście.
A i Michała do dziekanatu tutaj już podałem skargę. A no właśnie, bo jeszcze jest sytuacja taka, że Michał ma jutro wykłady do 11:45, więc w furce.
Będę się uczył z tyłu na laptopie, będę siedział. Idziemy spać teraz, bo jutro rano wstajemy. Bekon i ser jeszcze! Baktos, bekon i ser!
Ja
Dobry.
Dobra, co tam? Słychać ciekawego? A ty jesteś cwaniakiem, ty wstałeś w ogóle przed budzikiem jeszcze.
Nie. Tak, o 5:22, no. Ale jest zabawa.
Jak zaspał.
Kamilek oczywiście zaspał. No.
<laughs> Ale dobrze, mamy jeszcze zapas czasowy.
Ale mówił wczoraj, mówił.
W tym momencie mamy jeszcze zapas czasowy, więc nie musimy jeszcze bardzo się starać. Czekam na Kemilka tutaj, na zewnątrz. Zaraz będzie.
Siema.
Dobry wieczór.
Wstałem o 5:00 i powiedziałem, że idę na drzemkę.
O kurwa.
No i zasnąłem.
<laughs> Co panowie, jakiś maczek?
No też tak.
O, ale no nie ma dobrego jedzenia o 6:00.
No jest właśnie zajebiste.
Nie no, jest zajebiste śniadaniowa.
Śniadanie jest dokurwione.
Co wy gadacie?
Śniadaniowa, przecież to jest...
Project in Fashion Week and have them in stores just later.
Stary pan cię woła, serio mówię.
And
No jesteśmy w Wiedniu! Także elegancko latamy teraz po sklepach, szukamy fajnych parek, fajnych ciuszków, może coś sobie będziemy kupować. Jeszcze przed tym, jak dzisiaj jedziemy do outletu, później to właśnie mamy zaznaczone na mapie dużo sklepów, także let's go. Patrzcie, co się za nami znajduje. To jest sklep Solebox, w ogóle jeden z ładniejszych sklepów. Widzieliśmy na zdjęciach, ale zaraz wy zobaczycie, jak to wygląda wszystko w środku. Tutaj nie trzeba nosić maseczek na zewnątrz, także luz. No i co, tak jak widzicie, ja tutaj już widzę do mojego nowego mieszkania wycieraczkę, ale też jestem przekonany, że jakbym taką użył, to na pewno by mi ktoś ją ukradł, ale wyjdziemy, zobaczymy, sprawdzimy, co tam się dzieje. Let's go. Patrz, jakie mocne, to jest w ogóle namalowane, stary.
Tak, to jest ręcznie. To nie jest plakat.
Jo.
Myśleliśmy, że to jest plakat, co nie?
Ale mocarne. Fajne, fajne. A patrz, to jest to samo, jak to jest galeria cała, stary, patrz. Ale ciekawe, że mają taką galerię sztuki, ale tutaj u siebie. Patrz na to, patrz. Mordo, to są te z Rude, Vans Rude. Kojarzysz je?
Nie mam pojęcia, co to jest.
To są te stare, które jak dostajesz je w taki sposób, dostajesz do nich barwniki i wrzucasz na to, jak, znaczy nie dostajesz barwnika, ale barwujesz barwnik je sobie i masz w dowolnym kolorze bandana print na tym.
Że customujesz sobie. Super, co?
I one są w ogóle w Polsce wyprzedane wszędzie.
Po ile tutaj wystawili je?
115 Euro. I te jeszcze są super, to są Vansy z WPAPS. Mega mocne też. One też się w ogóle wszędzie wyprzedały w Polsce, też ich nie ma. Mega fajne. O patrz, mamy Yeezy pierwsze w sklepie. Tylko one są wszędzie wyprzedane. Znaczy, one się chyba wyprzedały, nie wiem, czy śledziłeś.
Chyba wszystkie się wyprzedają na bieżąco chyba ceny.
Tak. A tutaj są, tylko na za retail, no nie? Ale są normalnie. W ogóle zajawa, jak ten sklep wygląda. Serio, to jest tak kompletnie inny asortyment niż jest w Polsce w ogóle gdziekolwiek.
Te babesy też mi się podobają, tylko może nie czerwone, ale...
Fajne są, na przykład, no nie wiem, może ktoś nie takie też mi się Ale na przykład takie już niebieskie prędzej na przykład.
No może nie takie akurat, no ale... Albo po prostu zwykłe takie ogólnie.
No, też prawda, też prawda. To są mega mocne, ale one są, nie rozumiem, nie na sprzedaż, nie?
One są okropnie drogie.
O stary.
One są okropnie, okropnie drogie.
To jest Nike, czy to nie był Bearbrick, który wychodził wraz z kolaboracją Dunków, Bearbricków? Bo oni tu mają normalnie premiery, także...
Możemy zobaczyć ich ceny na stoku, ale to będą naprawdę duże sumy.
Ale oni nie sprzedają ich. No.
No i tak, no.
Sorry, this Burberry comes with the Nike Dunk release? Oh, cool.
It's a SB done.
Is it for sale or not? Yeah, how much for this?
I think 240.
240? Okay, cool. It's very cool.
Do domku planujesz, co?
Do domku, stary.
No, mega mocne.
No.
Tomorrow we've got next, we are recording next videos in Poland with the other guys and yeah.
Okay. That's nice. Nice, nice.
Busy trips. <laughs> Okay, I will buy it, the Burberry.
I get a new one, okay?
Okay, thank you very much.
O, jeszcze nówkę dostaniesz.
No i zajebiście. Chciałem kupić na maksa kawsa, chciałem kupić kawsa na maksa do siebie, ale te kawsy na StockXie teraz kosztują 2000, 3000 zł, a ten szczerze zajebiście.
Tak.
Szczególnie, że on będzie warty kurde jeszcze później, nie wiem.
W sensie Mikołaj nie traci w sumie, bo na stoku był za 800, a tutaj jest za 1300, no to, ale no masz nówkę jakby, więc wiesz.
Za 1300. <laughs> Więc... Oh, what's in the box? That's cool.
Yeah, because I can't open.
And how much for the masks? Are they...
60 euro, bro.
Może kupimy jakąś na giveaway, kurde.
No jest ładna, jest ładna.
Can I see the masks?
Of course, which one? There's a lot of.
Maybe the camo ones?
With the green one.
The real camo?
Yeah.
Kurde, no.
240, tak? 250 zł, coś takiego. No ładna jest.
Dobra, okej, I will take the mask also.
Yeah, I get a new one, okay?
Okay, sure. Teraz możemy nazwać filmik Cashing Out in Vienna.
<laughs> Zakupy.
Ale cieszę się z tego Bearbricka. Tak się jaram. Ja myślałem, że to jest tylko wystawowe, że to nie ma opcji, że to jest na sprzedaż w ogóle. No ale w takim razie ciekawe, ciekawe. Trochę szkoda, że cena duża.
Powiedzieli, że wszystko jest sold out, a jednak na zapleczu mają jeszcze ich trochę, co nie?
Bez kitu, bez kitu.
Bardzo ładny sklep, naprawdę, mega mi się podoba.
Bardzo ładnie, no. I będzie pasował do jego mieszkania.
Thank you very much.
Thank you, man, and good
Have a good day.
Have a good day.
luck.
See ya.
Thank you very much.
And
Zajawka totalna. No i szczerze to powiem wam, że ostatnio robicie tak mocne wyświetlenia i w ogóle ten YouTube mój znowu wrócił w siłę, z czego mega się cieszę i chcę też dać jakiś prezencik ode mnie. Także maseczka dla was, tu gdzieś wam się jej zdjęcie wyświetla. Kupiłem ją przed chwilą w Soleboxie, także to jest pamiątka z tego tripu. No nie wiem, sądzę, że tak standardowo zrobimy. Zostawcie komentarz z nickiem waszym na Instagramie, zafollowujcie mnie na Instagramie, bo pewnie jeszcze jakaś część z was tego nie robi. I maseczkę wylosuję, sądzę, że tydzień po publikacji tego filmu. Wyniki na moim Instagramie, a my lecimy do kolejnego sklepu. No i mam nadzieję, że ktoś z was będzie się cieszył nową fajowską maseczką Bape'a. Akurat jest trochę przypał w Polsce, wiadomo z czym, więc przyda się. Jeszcze w ogóle co jest najlepsze, że tego Bearbricka dostaliśmy w pudełku. Normalnie to jest nie pudełko po butach, ale to jest pudełko specjalnie po też pierwszy raz w ogóle.
Nigdy nie widziałem w ogóle tego.
Znaczy jakby widziałem na żywo te Bearbricki, szczególnie te wielkie jeszcze widziałem, ale nie widziałem, że one są w pudełku w ogóle normalnie, takim ala.
No tak, ale...
Zajebiście mocno. Dobra.
Nike SB.
Nike SB. Dobra, lecimy do kolejnego sklepu.
Taka ciekawostka, jak byłem około 3 miesiące temu we Wiedniu, to Yeezy leżały w sklepach. Była wtedy jakaś premiera?
A pamiętasz, jakie Yeezy to były?
Nie mam pojęcia, teraz Jest tyle tych premier, że...
Okej, no tak, to prawda.
Ale były, więc wejdziemy też dzisiaj pewnie i zobaczymy, czy może coś...
W Snipesie, nie?
W Snipesie były, tak, w Snipesie.
To jazda.
No, normalna gablota była i pełno Yeezy, więc może coś będzie teraz.
Snipes to kolejny fajny sklepik z butami. Wjeżdżamy tam. Kamil mówił, że to właśnie w tym sklepie był Yeezy. Szczerze, no nie obstawiamy, że będą, ale no może coś się zmieni. Let's go.
Możliwe, że nie pozwolą nam nagrywać, więc może będą ukrycia.
Tak, więc tak musimy tutaj tajnie. 4D na promce. Za 140 euro. No to styl jest dużo. One w ogóle też, one były, na nie wchodził kod rabatowy kiedyś na Adidasie, pamiętam, na Dropsy rzucaliśmy.
Normalna cenka taka. Co się dzieje?
A, to są te nowe Vapormaxy, wiesz, od Nike'a.
No i tutaj mamy zarobek, słuchajcie, patrzcie. Tutaj mamy za 100 euro. Musimy policzyć, bo piątki są za 150 dolarków, więc zaraz przeliczymy, jak to będzie wychodzić.
Jest zarobek.
Jest zarobek 40 zł na parze, więc w sumie na stoksie, już po podatkach, po wszystkim.
Ale już na stoksie już, nie? A wiesz, a co dopiero jak już sprzedawał, to wiesz, komuś personal.
No właśnie, tym bardziej, że damskie. Retail to jest 129 euro. 590 zł jako retail.
Masz stówkę, mordko. 143.
To jest najlepszy rozmiar, tak?
Tak, 11,5 US.
W Polsce te buty by nie stały.
Ile? 655 zł.
A tu wychodzi 590, no to macie 60 zł na czysto.
No to 60 zł, no.
W Polsce by te buty nie stały.
Lecimy kolejny sklep. Jak oceniasz tutaj Snipes?
No aktualnie w sumie średni asortyment. Wiem, że tutaj odbywają się dropy właśnie, więc na pewno kolejki też się ustawiają.
Też już słyszałem.
Jordany były fajne, mi się podobały.
Patrzę już tutaj kolejne sklepy, dlatego siedzę w telefonie. Szczerze spoko, no teraz jest, ale jestem przekonany, że to mogliśmy też mieć farta po prostu, bo w niektórych footlockerach w Warszawie też tego typu buty są, występują i to jest standardzik, aczkolwiek na pewno by ich tu nie było, nawet dla tych czterech dyszek, no.
Prawda.
Jakby ktoś mógł. To jest instant kasa, nie?
To prawda.
Więc jakby kompletnie się nie dziwię. Dobra, śmigamy do kolejnego sklepu, bo tutaj czas nas goni. Jesteśmy pod kolejnym sklepem, tym razem sklep resellerski, ale widzimy, że jest mega mały, także szczerze to nie wiem, co to jest, co tam będzie, ale wchodzimy, zobaczymy. There's your, like, the main store, right?
Yeah, this is our main store. Like we are evolving at the moment. We just built a small showroom to give everyone the opportunity to buy some shoes already now.
Okay.
And in November, we're going to open like behind this wall on 120 square meters, our new shop.
Nice.
We want to have like 300 to 400 different pairs of shoes, 3,000 to 4,000 if you include all the different sizes.
Cool.
And that's our goal, and I think we're going to reach it, but you have to wait till November. <laughs>
Okay, so we'll become in November.
Hopefully, hopefully.
And maybe can you show some snippet about...
I can quickly show you that I can show you that I don't really have something to show because it's all trash.
Oh, very cool. Very cool.
You see, it's just trash for now.
Okay.
No.
Okay.
You can film it, it's no worries.
But it's work in progress, right?
Yeah, it's work in progress. We have a clothing room over there, then we will have all the shoes here, a counter there.
So nice. So you will be for sure the biggest like reseller store in Vienna, in Austria, right?
In Vienna for sure, and I've been to Germany lately, and I was actually a little bit overwhelmed, like how little their stock is.
Okay, damn.
So maybe we'll even be like the biggest one in the German.
Okay, so see you in November, hopefully.
So in November, we'll see each other in November.
Thank you very much.
Bye bye, guys.
Thank you.
Nice that you showed
Bye.
Thank you. It was nice to meet you.
by.
Yeah.
Enjoy your trip in Vienna.
Bye.
Tak jak widzicie, sklep bardzo fajny, mały, ale w przyszłości ma być większy. No i dostaliśmy zaproszenie w ogóle na otwarcie.
Straszna zajawa, no.
Kurde, to jest w ogóle tak niesamowite. I z tamtym ziomalem, i z tym ziomalem gdzieś tam się skumbaliśmy. Kwestia zagadania i znowu poznaliśmy mega fajną osobę i dostaliśmy zaproszenie jeszcze na przyjechanie tutaj na otwarcie, nie?
Na otwarcie. Jak możecie zobaczyć, ogromny był ten sklep w sumie tam za Bo było jeszcze, w sensie tu to się pnęło w tą stronę, nie wiem, czy widziałeś, jeszcze tutaj były pokoje, więc naprawdę, naprawdę jest spory.
Tak, znaczy może nie wiem, czy ogromny, ale... A, no tak. Bo tak, bo to pewnie będzie, wiesz, tu wszystko, tu i tam jeszcze.
No, właśnie.
On mówił, że to jest powyżej 100 metrów kwadratowych.
No.
120 chyba powiedział.
120, no.
Nie wiadomo, czy licząc magazyn, czy nie, ale i tak jest duży, jest naprawdę duży, więc...
No to to jest... Tak. Także konkret. My śmigamy do kolejnego sklepu. No a moim zdaniem to był przykład też fajnego miejsca i fajnego zajawkowego miejsca, o tak. Jesteśmy przed kolejnym sklepem resellerskim. Tym razem zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Znaczy, osobiście mi się nie podoba, ale na pewno robi trochę wrażenie.
Mi się podoba strasznie. To są moje kolorki. Ja bym w ogóle to zeskanował na początku, może zobaczymy, co to może pokaże.
Ej, dawaj. Ich strona, a nie, ich Instagram.
Skanujemy. Jest Instagram. Mają dużo.
23 tysiące follow. And how long are you doing this reseller store?
2 months now.
Okay, that's cool.
Yeah.
Oh yeah, the guy said about, yeah, from Soul, the guy from Solebox said us that yeah,
From Solebox.
Recommend you, so recommend.
recommended the store.
Oh.
Bardzo mi się podoba, naprawdę. Są takie moje kolory, które uwielbiam. Niebieski kolor, jeszcze taki motyw.
Znaczy, szczerze, jakby to było pomalowane, ale to jest naklejone, stary, to jest tak jakoś tak, taka tandeta.
The office.
You're from Germany also, right?
Yes.
Okay. I heard that Austrian people don't like Germany people, is it right?
No, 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 no. We had 2,000 people outstanding there when we had the opening.
Really?
Yeah, that was really crazy.
Wow, that's cool. Okay, sorry then. <laughs> Sorry then, sorry then.
We opened it at 12 at the opening day, and they were here at 6 a.m. They waited 6 hours, and then till 7 p.m.
Okay.
There was completely full everything.
Damn.
The police was coming and the Apple Store manager.
That's cool. That's cool.
I'm so sorry, but what's going on here?
Cool for you. Cool for you.
Yeah, it was perfect.
So the sneaker culture in Austria is quite big, right?
Yes.
Okay. Same in Poland, same in Poland. In Poland we also had, like, every kid is doing the resell Instagram and stuff and doing hustle and stuff, and that's very cool. Okay, so we'll talk to the camera in Polish right now.
Yeah.
<laughs> Nie no, moim zdaniem bardzo spoko.
Ale zobaczcie to, jak...
A patrzyłeś ceny?
Nie, jeszcze nie, ale zobaczcie, jak to wygląda na Instagramie, te zdjęcia.
Yo.
One wyglądają tak mocno. Co sądzisz o tych butach? One mi się tak zaczęły podobać.
Rapery? Nie, kompletnie. Znaczy, ich bryła super, ale kolory mi w ogóle nie siedzą.
Właśnie mi zaczęły się podobać. Myślę, że mogłyby spasować.
No, stary, pasuje tutaj do...
Ja dzień przed wyjazdem myślałem, że kupić właśnie.
You don't have some Supreme stuff?
No, only in the other stores.
Okay. Okay.
But it's not really hyped anymore here.
Yeah, really?
Everyone wants some Travis Scott merch or
Okay, some
Ja.
Vlone and yeah, like that.
high-end stuff like Balenciaga. Okej. No to widzicie, trend jakby idzie. W Polsce też powoli tak się dzieje.
Wypala się to. Widziałem to, ja na Instagramie to widziałem, właśnie szukałem tego.
A wiesz, od czego to jest kopia? Koszulki Palm Angels, tej takiej z...
Palm Angels. Ale jakościowo to wymiata naprawdę jakościowo.
Bardzo fajne, bardzo fajne, bardzo... Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
Have a good time.
See you. Mi kompletnie się sklep nie podobał, kompletnie nie czuję zajawy do tego typu miejsc, ale no, trzymam kciuki.
Ja przeciwnie, naprawdę mi się bardzo podoba.
Szczególnie wchodzimy do tego jakiegoś takiego tutejszego Witkaca.
Tak, no taka po prostu odzież luksusowa, powiedzmy, że porównamy to do Witkaca.
Nie możemy tu nagrywać, także nie nagrywamy. Maski Off-White'a wszędzie są wyprzedane oczywiście przez sytuację na świecie. A tutaj są dostępne za 80 euro.
Troszeczkę więcej niż Bape.
No.
Jak trafię tutaj, odbijając to od ściany, to dajesz mi stówę.
Jak ty nie trafisz, to dajesz mi 3 dychy.
Daję ci buziaka.
Patrz.
<laughs> Tak? Chcesz buziaka? <laughs> Dobra, to stówę mi dajesz, patrz. Ja!
No to 5.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra, masz.
Teraz 5 dych mi dasz. Jesteśmy pod jakimś skate shopem. Z tego co wiem, to jest skate shop. Nazywa się Steel. No i zaraz wbijamy i zobaczymy, co tam ciekawego mają. Jeden z ostatnich dzisiaj już sklepów. Także wlatujemy tam. Bo oni tutaj mają normalnie premiery tych butów ciekawych. Pokazałeś mi czy tutaj się znajduje? Widziałeś? Burberry are for sale or not?
Yes.
They are for sale?
It's a private sale.
Private sale, right?
Yeah.
Okay, okay. Can you give us the price?
You have to ask the guy.
Sorry, are you selling this Dunk Burberry?
Peter. Yeah.
What's the price for it?
100. Yeah, but it's not ours.
100 euro, right?
It's a shoe of a friend. He got it on Sneakers app and he didn't use it and he wants to sell them.
Okay, cool.
So it's 100 euros cash.
Cool. Okay.
Yeah.
To jest ciekawa marka. Veja się nazywa. I ona jest taka 100%, z tego co wiem, 100% wegańska, mega porządna i w Polsce teraz przeżywa jakiś w ogóle hit. Bardzo dużo osób kupuje ich rzeczy. Jest całkiem spoko. W sensie takie jakby, wydaje mi się, że spoko, podoba mi się. Gdyby nie ten czerwony ten, to nosiłbym serio. To się trochę, no, nie chcę mówić brzydko, ale zgubiliśmy. Bo tu jest jakiś inny styl, a tu jest lepszy styl. I wbijamy do tego styla i to jest ten prawdziwy skate shop. Są blazery z tym, z ACG, z Nike'em i są naprawdę bardzo, bardzo porządnie wykonane. To jest kordura chyba z tego, co mi się wydaje. I z tego co wiem, one w ogóle w Polsce szybko się wyprzedały, a tu stoją sobie. Sklep Nike'a. No szkoda, że w Polsce takiego nie mamy. W Polsce w ogóle nie mamy żadnego oficjalnego sklepu Nike'a. Wszystkie są tak naprawdę na franczyzie, ale tutaj mamy, także tak jak powiem jeszcze raz, wlatujemy do środka. No i liczymy, że tam jakieś fajne parki od Nike'a właśnie znajdziemy. Ale fajne są kolorystyki Shadow. W ogóle te Shadowy to teraz mają tyle kolorystyk, ale to się sprzedaje super. 110 euro. No w Polsce to jest dokładnie bardzo podobnie. Ale są fajne, mają tylko jakąś super ciężką podeszwę. To jest dziwne. Ale ostatnio za 190 zł sobie na dropsy takie wrzucaliśmy. O, to jest zajebiste. Tylko dużo kosztuje niestety. 30 euro, tam 100 coś złotych, ale to są takie na buty. Do przewożenia butów masz taki case.
Fajne. I to na każdą parkę, wiesz, znaleźć to takie coś, to mi się strasznie podoba.
Takie nawiązujące trochę właśnie do sneakersów mocno. This is not for sale, right?
This is not for sale, no.
Okej.
Only this is for sale.
Ziomal zrozumiał, że ten, czy są na przecenie.
Retail tego to jest 129 euro, ale nie umiem ich znaleźć, ale są bardzo ładne, nie umiem ich znaleźć na stoku.
45 and a half.
Mi szuka tylko tych te loły, nie wiem dlaczego w ogóle nie ma tych wysokich.
No ciekawe. No i patrz, na przykład tych nie ma nigdzie. No one nie wychodziły na Nike'u.
Patrz, za 180 są.
Mocne, tych butów w ogóle nie ma, znaczy w sensie one nie były dostępne na Nike'u jeszcze, a są tutaj dostępne. I tych nawet nie wyszukuję na tym StockX, ja są całkiem ładne.
Tych nie wyszukuję.
Tych nie wyszukuję StockX, te wyszukuję i są całkiem ładne, naprawdę. I rozmiary od 40 do... Ej, to jest jakiś mały rozmiar. Mordo, to jest 42 nawet. No.
146.
114 euro, mordo. A to jest 120 euro.
No to lipa.
No. No, a chcieliśmy już, bo dostaliśmy mandat, jak jechaliśmy, się śpieszyliśmy. I dostaliśmy mandat, znaczy jeszcze nie dostaliśmy, ale prawdopodobnie przyjdzie w Austrii, także trochę kaski nie zapłacenia.
Jeszcze nie dostaliśmy, ale dostaniemy.
<laughs> Moglibyśmy sprzedać na szybko i zapłacić mandat z tego, ale no. O, mordko, one są minus 50%.
Dobra, <laughs> i czemu tego nie widzieliśmy?
Nie, nie.
Nie?
Nie. Ale coś tu jeszcze było na przecenie, patrz, to było na przecenie, ale minus 20% to słabo.
Zamieńmy się. Jestem bardzo ciekawy tych butów. Próbuję je gdzieś znaleźć, bo w sumie personalnie nawet mi się podobają, więc może są za 130 euro.
Wychodzimy. Fajne budki, ciekawe mega zjawisko. Znaczy zjawisko, no nie, to nie jest jakieś niesamowite, ale fajnie, ciekawe, że nie było ich nigdzie na Nike wcześniej, a znaleźliśmy je tutaj w sklepie, ale śmigamy już do furki prawdopodobnie, chyba że jeszcze coś znajdziemy po drodze, także let's go. Nie, nie. Halten und Park verboten niby to jest gdzieś napisane, że zabraniają się niby parkować. No, wyjeżdżamy z Wiednia z dwoma mandatami. Nie fajnie, ale jak to Kamil tutaj powiedział, że jest szansa, że w outlecie się odkujemy. A odcinek z outletu zobaczycie już niedługo. Mam wrażenie, że ten odcinek tutaj we Wiedniu wyszedł super. W ogóle szczerze nie byłem do niego przekonany i bardziej chcieliśmy sobie po prostu pochodzić po sklepach i przy okazji wziąć kamerę i dla nas sobie ponagrywać jakieś rzeczy, ale szczerze to fajnie się nagrywał, nie?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Zaraz zajawce, totalnie.
W sensie sklepy fajnie, dwa mandaty już trochę gorzej.
<laughs>
Tutaj mamy jeden. No i w następnym odcinku właśnie z outletów może się odkujemy.
Tak, także zobaczymy.
Oglądajcie to.
Więc wbijajcie na kolejny odcinek, który będzie pewnie trochę później i zapraszamy was na niego serdecznie. Dzięki za oglądanie tego. Chciałem jeszcze zrobić unboxing tego Bearbricka, ale unboxing jego zrobimy, jak już będzie filmik z mojego mieszkania, który już niedługo również będzie na moim kanale. W takim razie, siemanko, zostawiam was jeszcze z jakimiś fajnymi przebitkami z Wiednia. Chcesz coś powiedzieć jeszcze?
Tak, chciałbym powiedzieć na razie, cześć.
Hello!
Hello.